Witam serdecznie. To jest moja próbka z bawełny z firmy knitsolution. Nie wiem, czy dobrze wymawiam. Mówię tak, jak piszę. I tak, to jest próbka podzielona na trzy części. Ta część była robiona drutami trzy, trójkami, ale metalowymi i jest taka ciaśniejsza. Środkowa część była robiona drutami też trójkami, ale drewnianymi. I ostatnia część jest robiona drutami dwa i pół metalowymi. Wydaje mi się, że ta ostatnia część wyszła najlepiej. Próbka jest y, zablokowana, tutaj ten dół mi się tak niefajnie podwija, ale próbka jest zablokowana, wyprana. Y, no i tak to, tak to wyszło. Wydaje mi się, że będę robiła tymi drutami dwa i pół, bo najbardziej mi się to podoba. Yy, Nie wiem, czy będą to spodnie, ale na pewno coś, coś zacznę robić. Pewnie spróbuję te spodnie zrobić, zobaczę, jak mi początek wyjdzie i yy, później będę sprawdzała. Jak widzicie, jest jeszcze nitka, próbka nie jest też zakończona, nie jest nitka urwana, także próbka będzie pruta. Do następnego zobaczenia, pa!